Witajcie w finale fabularnym Komnaty Tajemnic na PC. Witajcie z powrotem. W poprzednim odcinku jeden sekret ominęliśmy, ale na szczęście nie był istotny, bo nawet fasolki się za to nie dostawało. Jak już to tylko dwie czy coś, które były na bokach statuy Lumos. Trzeba było zaczarować jeden znak węża, tam w tym miejscu, gdzie była brązowa karta. O, chyba nawet widać tam. O tamten chyba. Ale w każdym razie tak wyglądał. Zaczarowywało się to i nagle pojawiała się statua Lumos za ścianą, zaczarowało się ją i dodatkowo do tych platform, które i tak się opuszczało, by dostać się do brązowej karty. Taki skrót się otwierało, że nie trzeba było ich opuszczać, tylko przez Lumos można było przeskoczyć dalej. No dobra. Jesteśmy bardzo blisko zakończenia. Będzie groźnie! No Harry zaczął krzyczeć w przygotowaniu, bo teraz czeka nas Indiana Jones! Coś, co przypomina moment z Rayman 2 The Great Escape, gdzie się uciekało przed Jono, czy Jano, jak on się nazywał, ten potwór w jaskini snów, czy co to była za lokacja? No, a gdybyśmy stanęli, to byśmy zginęli i o, pułapka! Ale mieliśmy szczęście. O, tutaj znowu taki znak. Mieliśmy grube szczęście, że ta podłoga się rozwaliła, tak jakby to było planowane, co nie? Moglibyśmy się zastanawiać, co to za bullshit jest, że w ogóle są tutaj skrzynki z fasolkami, wszystkich smaków Bertiego Botta, <laughs> albo karty. W kamieniu filozoficznym o to zadbali. Fajnie to wygląda z tym ogniem. Tam o to zadbali, że w ostatniej lokacji no nie było znajdziek, bo logiczne zbytnio nie było, a w tej grze pomyśleli sobie, a dobra, pierdzielić, ważna jest zabawa z gry i znajdowania rzeczy i sekretów. I w sumie lubię to podejście Komnaty Tajemnic bardziej. Patrzcie, jak ładnie rozwalamy ścianę. Lubię to podejście bardziej. Możemy tu jeszcze zejść na dół, ale tu no wiele nie będzie. Możemy duże kraby rozwalić. No, że gra nie bierze tutaj przesadnie uwagi na to, że było imersywnie i wszystko miało logiczny sens, tylko że no gra to nadal gra i te funkcje dobrej zabawy mają być, nie? No, i to się liczyło jako sekret? Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia. Coś tam jeszcze chyba przegapiłem, nie mam pojęcia co. Ma tu jeszcze raz wejść? Tu na dole coś jeszcze było? No nie, nic tutaj nie ma. Gdzie ja przegapiłem jakiś sekret? Może wy wiecie. Wydawało mi się, że wszystko oprócz tego jednego sekretu Lumos miałem. Coś mi nie zaliczyło, gdzieś nie wszedłem. Ach, szkoda, szkoda.
Ale właśnie zabawne, że wykorzystują wszystkie mechaniki, które w tej grze poznaliśmy i których się nauczyliśmy. Właśnie, żebyśmy wszędzie mieli akurat tych przeciwników, te mechaniki. No, dobre wykorzystanie level designu, tylko niezbyt logiczne. Ale to czepiać się można. To wygląda bardzo fajnie. Jesteśmy na miejscu. Komnata Tajemnic. Z głowami węża, które nas chcą podpalić. No i to jest już inna lokacja, gdzie mamy 0 sekretów. To możemy jeszcze śluz gumochłona zebrać. Dobrze, że dają więcej śluzu gumochłona niż kory Javiken. Ktoś tu pomyślał. Pierwszy raz. <laughs> Jeśli chodzi o te materiały. A może myśleli sobie, że śluz gumochłona możesz zawsze kupić, nie? I ja tych eliksirów mam, przecież ich nigdy nie wykorzystam. W pojedynkach później, w postgame'ie nie będę mógł nawet ich wykorzystywać chyba. No, tam mam inny pasek życia. Dobra, tutaj. Staruch to nie święty Mikołaj, tylko Lord Voldemort. Nie, żartuję. <laughs> To Salazar Slytherin. Ej, Ginny! I książka.
Ginny!
Ginny, wszystko z tobą w porządku? Żyjesz?
Ginny, proszę, obudź się!
Fajny traczek. Ten zwyrol!
Nie obudzi się.
Z dziennika!
Tom? Tom Riddle?
Żyje, ale ledwo.
No dobrze, ale co z Ginny?
Mała Ginny od miesięcy pisała w moim starym pamiętniku. Przelewała we mnie swoją duszę. To mi dodawało sił, aż w końcu miałem dość mocy, by zacząć przelewać trochę mojej duszy w nią.
Co to znaczy?
Obrzydliwe.
Ginny Weasley otworzyła komnatę tajemnic, tak jak ja dawno temu, zanim zostałem Lordem Voldemortem.
Ty jesteś Lordem Voldemortem?
Nie.
Nie może być. Żartujesz sobie. Taki gamoń?
To ja, Harry.
Zabił mi rodziców?
Ginny wszystko mi o tobie opowiedziała. Obawiam się, że sztuczki drugoklasisty będą na nic przeciw mocy największego czarodzieja na świecie.
Największym czarodziejem na świecie jest Albus Dumbledore.
Nawet top 10 nie jesteś, stary.
Dumbledora nie ma. Dam ci nauczkę, Harry. Porównajmy potęgę Toma Riddla, dziedzica Slytherina i słynnego Harry'ego Pottera.
Lord Voldemort uważa się za mocniejszego od Salazara Slytherina, też zabawne.
To Feniks!
Nawet Grindelwald był potężniejszym czarnoksiężnikiem od Voldemorta.
Fawkes!
Voldemort to taki berbeś, taki gówniarz.
Miecz od Dumbledora, który na pewno boi się sam przyjść. Cóż, on cię nie uratuje, Harry Potterze.
Fawkes dał mi miecza.
Przemów do mnie, Slytherinie, największy z czwórki Hogwartu!
No teraz się mu podlizujesz. Widzisz, bez jego mocy byłbyś nikim teraz. O, o!
Zabij go.
Fawkes! Wygląda, jakby miał wąsa. Yeah!
Nie! Wciąż czujesz jego zapach! Możesz go zabić! Zabij go!
Więc co jest ten mój tier 3 sub na Twitchu? Ha. No zabawne. Chce mnie zabić przez to, że nie sprzedaję mu majtek użytych? Albo że, no nie wiem, nie dostał uścisku na Gamescomie? Szybko zdycha. No stary, no nie mogę wszystkim widzom dać tyle czasu. Już ciężko mam na odpowiadanie komentarzy, ale staram się jak mogę, wybacz.
Zabij chłopaka!
Doceniam twoją pomoc i wsparcie, ale no bez przesady, nie ożenię się z tobą. No tak, to jest całkiem zabawne. Mamy tylko w tym momencie nie różdżkę, nie korzystamy z zaklęć, tylko no, rzucamy nie wiem czym, <laughs> nie wiem jakie to zaklęcie, mocą uderzenia miecza Godryka Gryffindora, który przyniósł nam Fawkes, który wyciągnęliśmy z tiary przydziału. No i mamy trafiać tego węża, czekaj. Właśnie. Mamy poczekać, aż on będzie nieruchomy i wtedy mogę mu przywalić. Tylko coś niezbyt to wychodzi. Mógłby ktoś zabrać tą Ginny stamtąd? No, w końcu. Niewiele zadaje, ale zadaje. Fajny fioletowy śluz. Co to jest? Nie wiem nawet, co mi to przypomina. Sok z gumi jagód. Bo na pewno nie coś ektoplazma podobnego? To ma być jego trucizna pewnie. Ale tak, zabawne. Przyszliśmy tutaj i nic nie moglibyśmy zrobić bez pomocy Fawkesa, bo różdżką byśmy sobie nic nie poradzili, czyli Harry poszedł na śmierć. Tak naprawdę. Tutaj. Po co ratować Ginny, skoro swoje życie i tak, no, ryzykujesz? Harry poszedł, żeby zgrywać bohatera, bo nie mógł <laughs> siedzieć sam, bo też nie miał planu, jak pokonać bazyliszka. Okej, dobra. Coś mi przypomina ten fiolet.
Nie wiem, co takiego mi ten fiolet przypomina. Coś z jakiegoś innego filmu albo gry, albo animacji, gdzie było coś fioletowego, coś może jadalnego nawet? Nie wiem. Galaretka, kurde. A, <laughs> może tak. Może żelki z serii Tales of, które są leczeniem w tamtej serii. Tam są też różnokolorowe. Ale fioletowego? Nie pamiętam, czy był fioletowy. Jak już to ten najbardziej silny, którego rzadko używam. Bo jest zielona gumka, pomarańczowa gumka, niebieska gumka. Żółta gumka jest. No cóż. Ja zazwyczaj korzystam z normalnego leczenia, więc nie pamiętam. <laughs> Tak często w serii Tales of się leczyć itemkami nie muszę. Bo jestem dobry w te gry! No zdychaj w końcu, przestań unikać. Co ty jesteś, Michael Jackson? Robimy dzikie tańce. Jestem dziedzicem Gryffindoru! Można by tak pomyśleć, wielu tak właśnie wierzyło, że Harry jest dziedzicem Gryffindora i tutaj z dziedzicem Slytherina walczy, że to jest wojna cały czas Gryffindor versus Slytherin. Co <clears throat> byłoby troszeczkę głupie. Znaczy fajne, tak symbolicznie, ale to by było takie, że nikt nie prowadzi swojej własnej walki, tylko walkę swoich przodków i to jest zawsze taka tematyka, gdzie myślę sobie mech. Niby są wskazówki na to, że ojciec Harry'ego może być z rodu Gryffindoru, że niby, o, wskazówka, że mieszkali później w Dolinie Godryka i bla, bla, bla. Ale to tylko poszlaki, żadnych dowodów nie ma. Na co jednak są bardziej dowody, to to, że jeden z braci z bajki o śmierci i insygniach śmierci, że brat, który pelerynę niewidkę dostał od śmierci, że to jest właśnie jakiś pra, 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 pradziad ojca Harry'ego. To chyba nawet potwierdzony jest, albo jak już to taka teoria, która ma bardzo, bardzo sens. Ach tak, walka z bazyliszkiem nie jest trudna, trochę czasochłonna, ale fajna, lubię robić te kamehameha. O, ale smutna scena. Pupilek się pali. W muzyce jak z Władcy Pierścieni w tle. Harry głąbie, mógłbyś wziąć tą Ginny, a nie bazyliszka daje już spadać na nią. Pewnie tego nie pamięta, bo by się z tobą nie ożeniła.
Nie!
A biedny Tom Riddle się rozpuszcza. Spoczywaj w gównie. <laughs> Rest in peace, chamie. Chociaż aktor Toma Riddla był akurat fajny.
Harry, och, Harry, chciałam ci powiedzieć, to ja, Harry, ale przysięgam, że nie chciałam. Riddle mnie zmusił.
Już dobrze, Riddla już nie ma. Chodź, Ginny, wynośmy się stąd.
Ale tylko ten z Komnaty Tajemnic, tego z Księcia Półkrwi, aktora Toma Riddla niezbyt lubię.
Witaj, Harry.
Profesor Dumbledore. Myślałem, że jest pan zawieszony.
Panie profesorze!
Lucius Malfoy straszył Radę Nadzorczą klątwą, jeśli mnie nie wyrzucą.
A nie przekupił ich?
Postanowili jednak nie ulec.
<laughs>
Dziedzica już nie ma, a bazyliszek został zniszczony.
A! No wiem, byłem przy tym.
Wiedzą więc, że Hagrid był niewinny i niedługo wróci do swojego domku.
Super.
A Lucius Malfoy? Będzie jeszcze robił kłopoty?
Nie sądzę.
Może próbować?
Mamy prawie pewność, że to on dał Ginny pamiętnik.
Też byłem przy tym, swoją drogą.
Nie odważy się zrobić tego znowu, bo Ministerstwo Magii weźmie się za niego.
A profesor Lockhart? Obawiam się, że stracił pamięć.
O nie! O czym on będzie teraz myślał, skoro już nie może myśleć o sobie?
<laughs> Co za pocisk.
Proszę tylko nie dawać jego stanowiska profesorowi Snape'owi. Jest zbyt, no, dobrym nauczycielem eliksirów.
Wszyscy zachowaliście się wspaniale.
Lol.
To musiało być straszne przeżycie.
Oj tak, spędziłem zdecydowanie za dużo czasu w łazience dla dziewczyn.
Zamiana w kamień była okropna, ale dużo się nauczyłam. Napiszę wypracowanie, żeby zdobyć punkty za pracę spoza programu.
Typowe.
Jeśli masz przyjaciół, którzy ci pomogą, możesz dokonać wszystkiego i nic nie jest zbyt straszne.
Mógłbyś pisać teksty do kalendarzy, Harry.
No, prawie nic. Wyglądanie jak Goyle to już prawie za dużo.
No i wygadałeś przed Dumbledorem.
Na dole czeka na was uczta. Jaki toast proponujecie na początek?
Za przyjaźń!
Lojalność.
I odwagę. Ale za przyjaźń przede wszystkim.
Za Skrzetuskiego!
Reszta roku szkolnego minęła słonecznie i pogodnie. W Hogwarcie wszystko wróciło do normy, nie licząc paru drobiazgów. Lekcje obrony przed ciemnymi mocami odwołano, a Lucjusz Malfoy nie zasiadał już w Radzie Nadzorczej szkoły.
Szkoda w sumie.
Tata uwielbiał lekcje pojedynków, jak był w szkole.
Draco nie zachowywał się już, jakby cały Hogwart należał do niego.
Tak poznał mamę.
Był naburmuszony i obrażony.
Dzięki za info.
Za to Ginny Weasley była znowu szczęśliwa i wesoła.
Była znowu goła i wesoła.
To nasz ostatni dzień w Hogwarcie.
O nie!
Tak, zostało już tylko wręczenie Pucharu Domów w Wielkiej Sali.
I kilka poboczniaków.
Jeśli masz coś jeszcze do załatwienia w Hogwarcie, lepiej zrób to, zanim zacznie się ceremonia Pucharu Domów.
No witajcie w postgame'ie. Ale temu <laughs> Dumbledorowi wszystko jest obojętne, co nie? Kurde, ten gość. Wygadali mu wszystkie zbrodnie i łamania regulaminu, a on takie: no, 1000 punktów dla Gryffindoru. I tak zdobyliśmy te punkty kanonicznie, można powiedzieć. Fajnie, oj fajnie. <laughs> Uwielbiam to. Szkoda, że Lucjusza Malfoya nie spotkaliśmy, uwielbiam go. Uwielbiam Lucjusza Malfoya. No, to jest postać takiego... Głównie też przez to, jak aktor grał. Jest to postać takiego złoczyńcy, co nie? Niby groźny jest i w ogóle, wiadomo, że może coś zrobić, ale jego... No, to chwile i to jak jest zagrany też w polskim dubbingu, ale też przez aktora, mimika, wygląd, ta fryzura, te miny, które robi i jak moduluje głosem, to jest tak piękne, bo to jest takie niby przerażające na początku jako dzieciak. Słyszysz to i myślisz, o kurde, on coś zrobi, a później, kiedy znasz już serię, to takie komiczne się to wydaje, bo wiesz, jak to tak naprawdę wyjdzie i jaki on tak naprawdę gamon jest, który do niczego zdolny nie jest. Mimo że mógłby być niebezpieczny, tylko nigdy mu się nie udało. Raz tutaj Zgredek cię uratował, raz tutaj, nie wiem, jak w Czarze Ognia w filmie złapał Harry'ego przy wszystkich za kołnierz. Bądź ostrożny, baw się dobrze, póki jeszcze możesz. <laughs> To jest takie piękne pojawienie się go. Albo w Insygniach Śmierci, gdy do niczego nie jest zdolny, bo się... A nie, kot żyje! O nie, o nie, o nie! Avada Kedavra! Avada Kedavra! Ara, miło cię znowu widzieć. Głąb. Hapfu. Ta. Gdzie boi się Voldemorta w Insygniach Śmierci, ale pod koniec jeszcze tak patrzy w kamerę, uciekając, kiedy ma szansę <laughs> i wygląda na takiego fajtłapę. Kocham ewolucję Lucjusza Malfoya. Lucjusz Malfoy miał większą ewolucję w książkach i filmach niż Draco Malfoy tak naprawdę. Chociaż no, ogólnie szkoda jest, że Draco i ogólnie Ślizgoni, Crabbe i Goyle byli rysowani jako tacy rywale dla Harry'ego, Rona i Hermione i tylko w pierwszej części coś z tego widać. Bo niby był ten oszukiwany pojedynek, na który Malfoy Rona i Harry'ego
Ciekawe, czy na pojedynkach można poznać fajnych chłopaków.
przekonał i tak można.
I potem przez to, że ten pojedynek był w ogóle po raz pierwszy Harry, Ron i Hermiona się do siebie zbliżyli, bo Hermiona ich stamtąd też, no, nie uratowała, ale no troszeczkę, no, zobaczmy. W książce możecie przeczytać, jak to jest. I w grze na PS2 Kamienia Filozoficznego był ten moment. No i Malfoy tam jeszcze w Kamieniu Filozoficznym robił pod górkę drużynie. Widać było. Crabbe i Goyle niestety szybko zeszli na drugi plan i nigdy nie rozwinięto tych postaci. W drugiej części, no, my bardziej dokuczaliśmy Malfoyowi i się nad nim znęcaliśmy, <laughs> można by powiedzieć, bardziej niż on był naszym rywalem. W pojedynku go zniszczyliśmy, potem oszukiwaliśmy, że jesteśmy jego przyjacielem i gadaliśmy z nim, a tak naprawdę Malfoy w Komnacie Tajemnic nic nie robił. W trójce dostał w ryj od Hermiony. No, Malfoy tak naprawdę w szóstej części miał jakieś zadanie, ale też, no, zbyt mało tego Malfoya. Drużyna Malfoya i ogólnie sam Malfoy, Draco, bardzo mało rozbudowane postaci i byłoby fajniej zobaczyć z nich trochę więcej. Były potencjał. Też gdyby dali na przykład Draconowi bardziej interesujące postacie jako partnerów. Ta Pansy Parkinson doszła w którymś momencie jako lustrzane odbicie Hermiony po drugiej stronie, jako odpowiednik Hermiony. I też prawie nie wykorzystali. No, mogli coś więcej z tymi postaciami zrobić, że rzeczywiście ta rywalizacja była poza pierwszą częścią odczuwalna i na przykład jakąś fajną ewolucję postaci dać. Na przykład, że nie wiem, okazuje się, że któryś z przyjaciół Malfoya jednak nie do końca był po stronie Voldemorta. Jego rodzice na przykład bardziej z Dumbledorem poszli. I konflikt taki wewnętrzny Dracona, moralny, że czy przyjaźń jest ważniejsza, czy rodzina, czy Voldemort. Ach, tyle fajnych rzeczy można by tutaj zrobić, ale no niestety cała saga Harry'ego Pottera bardziej się skupia na tym nieszczęsnym Potterze. A reszta postaci z większości przypadków osrana. No ale cóż, ludzie, powiedziałbym, że tutaj zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że mój mały wywód, moja praca magisterska wam się podobała i że finał wam się podobał. W następnym odcinku zabierzemy się za Quidditcha i za tych cosiów. Zrobimy resztę pojedynków. I wtedy zostanie nam jeszcze tylko sprawdzenie, do czego są te klucze. No, jeszcze trochę zabawy w postgame nam zostało. Jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków, wtedy macie zawsze coś do roboty. I na razie. Cześć!